Mateusz, dlaczego ty masz takie garbate plecy? Mateusz, a co z twoimi lędźwiami?
A jakby ci to powiedzieć?
Mateusz, a skąd się wziął ten twój chrupiący bark?
To co, byku? Gramy! Gramy!
Cześć! Wszyscy wiemy, że lepiej jest zapobiegać niż leczyć. Mamy u nas w klubach wiele urządzeń, które pomogą Ci zarówno w rozgrzewce, aktywacji, jak i regeneracji po ciężkim treningu. Jednak w przypadku, gdy zepsuje Ci się samochód, udajesz się do mechanika. Tak samo w przypadku, gdy zepsuje się coś z Twoim ciałem, udaj się do danego specjalisty.
A jeżeli sam jesteś trenerem personalnym, który chciałby w taki sposób pomóc swojemu klientowi, zapraszamy do FitnessPlatinium przy Alei Pokoju 16 oraz Klimeckiego, gdzie znajdują się gabinety masażu, z których możesz skorzystać ze swoim klientem. Po szczegóły zapraszam do kontaktu z klubami.